Ostatni wczorajszy wyładunek. Akurat na tej przyczepie mamy pio... Czekajcie, kukurydzę P osiem osiem trzy cztery. Co do plonów, to wiecie, ciężko powiedzieć. Mamy bardzo zróżnicowane pole pod względem ukształtowania terenu. Kurczę, wieje znowu, moment. I raz, że ukształtowanie terenu jest bardzo różne, dwa, że mm, o sobie przeskoczę, jeszcze wczoraj się brat zakopał z nią, na szczęście nie z pełną. I, i, i co? I to, że niestety te wszystkie gliniaste górki, <clears throat> gdzie kukurydza się męczyła wczesną wiosną po wschodach, no to no kiepsko były, bez względu na odmianę, każda jedna odmiana. No jak są kiepskie wschody, to nie można liczyć na jakiś super plon i w, w takich miejscach, gdzie ta kukurydza równo powschodziła ładnie, szybko, no to sypała jak wściekła. No ale no niestety te górki nam troszkę zaburzyły cały plon. No ale tak to jest na polach, no nie mamy, albo nie może inaczej, nie każdy z nas ma idealnie równe pola i, i idealnie wyrównane pod względem y, klasy bonitacyjnej, czy, czy też samej struktury gleby, czy też y, podłoża, na jakim pracujemy. Y, Ogólnie jeżeli chodzi o plony, to będę wiedział, jak y, taki ogólny plon z całego pola, bo to jak mówię, no z kombajnu, to znaczy tak, ja nie mierzyłem u siebie na wadze poszczególnych odmian, no nie było kiedy, już dzisiaj też z rana suszę, suszarnia chodzi, Maciek dzisiaj przyjedzie do kombajnu. E, jeszcze miałem wczoraj rozładunek akcesoriów, jak widzicie tutaj jakieś tam zaprawy, no jak to się nazywa, ojej jaś, nad oknami i tak dalej, ja cię kręcę, z głowy mi wyleciało. Nadproża, o, nadproża. Tutaj część pustaczków, jeszcze jakieś tam akcesoria i tak dalej mam koło, koło chlewni. <clears throat> Z rana sobie odczepiłem kariera właśnie od siódemki. Tata miał rano przyjechać i jechać zaraz, e, zawieźć to, albo ja pojadę, no ale ja jeszcze za krótko mam suszarnię, żeby zostawić ją samą. A tu znowu wieje. Dzisiaj troszeczkę później zacząłem, bo dopiero chyba w pół do szóstej. Wstałem wcześniej, ale no, miałem jeszcze innych pierdół trochę do zrobienia z rana, więc jeszcze ją przejrzałem sobie. Jak wiecie jak to jest, żeby to wszystko chodziło ok, nie? No i tu mam jeszcze akcesoria.
Jakieś pustaki, jedna trzecia, chyba jedna czwarta. Ojej, no jak wieje. Takie tam pierdołki najróżniejsze. No i wracając do, do tego, do tej osiem osiem trzy cztery, no to tak jak wspomniałem, no nie będę was tutaj oszukiwał, że czy też, jak to się mówi, nadwyrężał rzeczywistość, że, że czy ta, czy tamta odmiana jakoś super się wybiła. Nie, wszystko, wszystko na bardzo porównywalnym poziomie plonowało. Były różnice troszeczkę w budowie kolby, były różnice w stopniu dojrzałości poszczególnych odmian, ale nawet wilgotność, słuchajcie, cały czas gdzieś tam operowała w granicach tych trzydziestu pięciu procent, między trzydzieści cztery a trzydzieści pięć, zdarzały się trzydziestki szóstki, a nawet podobno była trzydziestka dwójka, chociaż ja tej wuzetki nie miałem w ręku, bo tak jak jeszcze mogliście zauważyć, mam już tam stać sześć sześć dwadzieścia z, z siewnikiem. E, wczoraj sobie go przygotowałem, zamieniłem się z bratem, brat jeździł M C kiem e, i dodatkowo mieliśmy auto ciężarowe, jak mogliście też zauważyć, więc no miałem troszeczkę roboty i nie do końca wiem, jakie wilgotności zjeżdżały, natomiast znam tę te taką średnią, to jest właśnie te trzydzieści cztery, trzydzieści pięć i to mówię niezależnie od odmiany i plonowo też bardzo podobnie. Dzisiaj postaram się, no zobaczę, jak będę miał czas, bo chcę też siać, to może nie dzisiaj, ale no w przeciągu tam najbliższego czasu postaram się policzyć sobie te wydajności chociażby z poszczególnych pól. No i właśnie tak jak mówię, z Maćkiem rozmawiałem, no on z kombajnu też widzi, no to jakiś tam o, różnic odmianowych większych nie zauważył. No zauważył, tak jak wspomniałem, w budowie roślin, to gdzieś tam te różnice dały się zauważyć, natomiast jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o plon, no to jeżeli różnice były, to bardzo subtelne. Nie było tak, że wiecie, wjechaliśmy w jedną odmianę i tam było osiem ton, a w drugą wjechaliśmy i było czternaście ton. Nie było takiego czegoś. Było, jeżeli były różnice, to mówię naprawdę niezauważalne, nie dało się ich ocenić. Nie wiem, nawet, nawet myślę, że to nie była różnica tony względem między jedną a drugą odmianą, natomiast bardzo duże różnice było widać, tak jak wspomniałem, pod kątem ukształtowania terenu, pod kątem podglebia, jakie było, bo gdzieś były kawałki takie, gdzie, gdzie była lżejsza ziemia, gdzie było troszeczkę taka bardziej ziemia organiczna, torfowa, no to tam kukurydza sypała jak szalona i to też bez względu na odmianę. Wszystkie plonowały w tych miejscach takich dogodnych dla siebie no bardzo ładnie, natomiast w tych takich skrajnie ciężkich warunkach, no każda jedna no nie poradziła sobie do końca i to trzeba też sobie jasno powiedzieć, że, że no kukurydze na ciężkich, zlewnych, zimnych glebach, no tak, no rosną też oczywiście, ale nie jakoś tam super ekstra. Ogólnie bardzo fajna ta przyczepa jest, no to powiem wam, że, że jest wagon, kurczę, tylko trzeba też pamiętać, no szczególnie teraz, bo może w wakacje, jak są żniwa, te klasyczne, że tak powiem, no to, to spoko, to można z nią jeździć po polach. Natomiast jak jest teraz tak trochę mokro, no to trzeba jednak stawać gdzieś bliżej utwardzonego, żeby bez problemu dało się z nią wyjechać. Czemu to jest taka kukurydza? Czemu to nie chce spadać? Zawsze z tej samej strony. Kurde no. O co tu chodzi? Nie wiem, czy też tak macie, że jak was się ktoś zapyta, jak idzie robota i powiecie, że idzie dobrze, to w przeciągu kilkunastu minut albo maksymalnie kilku godzin coś się zaczyna pieprzyć. Problem jest taki, że ten tu kolega sympatyczny prawdopodobnie jest do wywalenia. Był kupiony nowy, niby jakiejś tam troszkę lepszej firmy. Chyba raz czy dwa razy wysk- raz wyskoczył i szlak go trafił. No teraz jak jest zimny całkowicie, da się załączyć. Ale jak chwileczkę popracuje, to kompletnie nie reaguje na nic. Tak, wiecie, jałowo chodzi, nie? Tak bez, bez żadnego mm, oporu, po prostu sobie to mar- m- merda sobie. I to dzisiaj mi się zdarzyło, to jest dziewiąta suszarnia. Do tej pory wszystko dobrze chodziło i, i wiecie, no dosyć ją obciążałem nieraz, bo, bo ona chodziła i ja jeszcze włączałem po ten zasilanie kosza, że, że tak to nazwę. I, i wszystko było git, wszystko było git. Ona dzisiaj z godzinę posuszyła. No i to gówno wyskoczyło. No i powiedzmy, to może nie jest wielkim problemem, bo tu już mam kupione nowe. Za chwilę to będzie zamontowane. Natomiast problem jest gdzieś indziej. Problem jest taki, że suszarnia nie odcina od razu gazu. Jak ona była sprawdzana, tutaj miałem majstra, no to było to sprawdzone, czy po wyłączeniu zasilania, wyłączeniu prądu, czy ona się rozłączy, rozłącza. No i tak, i, i to było wszystko ok. A teraz się okazuje, że od razu się nie wyłącza. Gdy mi się dzisiaj mm, u, przestała pracować, gdy tutaj przyszedłem, nie wiem ile to trwało, bo akurat zasypywałem kosz do pełna na kolejny zasyp suszarni. Więc e, jak tutaj byłem ciągnikiem, wysypałem, to ona chodziła. Pojechałem do, tam do, no, pod, pod wiatę, gdzie mam suszarnię, gdzie mam kukurydzę leżeć, o, z tamtej strony, bo tam resztki jeszcze podgarniałem i tak dalej. Wyszedłem z ciągnika. O kurde, telefon poleciał. Wyszedłem z ciągnika i już ona nie, nie chodziła, już była wyłączona, więc przyszedłem tutaj szybko, rzekłbym nawet przybiegłem.
I wydaje mi się, że już palnik nie pracował, bo to jest, to słychać, to, to bucha, tutaj jest bardzo głośny szum i, i taki huk od palnika, natomiast tu wszędzie było, leciał dym, śmierdziało taką spalenizną, więc na pewno jakiś czas ten palnik pracował. I później, gdy po jakimś czasie udało mi się go tutaj, gdy on wskoczył już, nie wiem, wystygł, wskoczył, włączyłem ją znowu, żeby zobaczyć, co się dzieje, to suszarnia gdzieś tam po pół minuty przestała pracować, znowu wyskoczył i ten ogień, jak wentylator stanął, no powinien, kurna, powinien zg- e, zgasnąć, tak? A jak wentylator stanął, ciśnienie się wyrównało, więc ten ogień aż buchnął tutaj w tą stronę. Ja już nie czekałem na to, czy on się wyłączy, czy nie, czy on zgaśnie, tylko od razu odciąłem tutaj. E, tu wyłączył, odciąłem gaz i tu odciąłem gaz i, i wtedy zgasło wszystko. No i to jest, to jest niefajne, to jest, no już tu z majstrem gadałem i no trzeba to zobaczyć, bo tak być nie może. Nawet jeżeli on się wyłączył po tam iluś sekundach, zgasł, no to on powinien od razu to zrobić, nie, nie, nie powinien po jakimś czasie. No tu, tu jest coś nie halo. No i w dalszym ciągu te rurki tutaj zamarzają. Nie? To, to wszystko zamarza. To jest wszystko, ten zawór, wszystko tu jest zamarznięte. Nawet jak ona pracuje. Ciśnienie to jest chyba nieoryginalny. Ten tu powinno być w P S I, tak jak tutaj. I on nie jest precyzyjny. Ja nie wiem dokładnie, jakie tu jest ciśnienie. Go trzeba wymienić na to, co powinno być. Więc tak naprawdę nie wiem nawet, nawet na jakim ciśnieniu to pracuje. I, i do tej pory wszystko szło naprawdę bardzo dobrze i byłem zadowolony. Mówię, fajnie się udało. A teraz, no kurde, wiecie, jak to tak czujecie spalenizną, to ciarki mi przeszły po plecach. Na szczęście no nic się nie stało, trzeba to ogarnąć, zobaczyć. No ale to są tylko maszyny. Widzicie, niby było przejrzane, wszystko było ok, a tu jednak z czasem różne rzeczy mogą wyjść. To taka przestroga. No mówię, na szczęście się nic nie stało. Ktoś powie, a tam przeżywasz. No, przeżywam. Przeżywam, bo wolałbym, żeby więcej do takich sytuacji nie dochodziło. Dzisiejszy dzień pełen przygód. Niestety niefajnych przygód. <clears throat> Mówili, masz za dużo wolnego czasu i za mało problemów, kup suszarnię i susz kukurydzę.
W skrócie, suszarnia nie chciała nam ruszyć. Łańcuch spadł, na szczęście spadł z napinacza, więc spoko. Myślę, że najsensowniejszym rozwiązaniem będzie odkręcenie tej zębatki, bo nie mogę sprężyny ściągnąć, jest bardzo daleko ma zaciągnięte te ucho. Nie mogę jej ściągnąć, więc odkręcę tą śrubę, chyba na dwadzieścia cztery albo dwadzieścia dwa. Tak, tą śrubę odkręcę, wyciągnę, założę łańcuch. No na szczęście nie pękł, kurde, jakimś cudem. I, i założę. No i taką kukurydzę suszyłem. Czy to się, nie wiem, czy to się suszyło, czy częściowo kisiło, bo widać tu, gdzie jest mokre, nie? To widać od razu tu, tam. Widać od razu, którędy ona leciała, kukurydza, a którędy nie. Jak nie ma było mieszadła, nic jej nie mieszało, no to ona sobie wyrobiła jakieś tam kilka rowków i tak leciała. I częściowo jest wysuszona, częściowo nie. Już mam chlewnię zamkniętą, więc wam nie będę pokazywał. No, pójdzie, pójdzie jeszcze raz do suszenia, ale przy okazji bałaganu co niemiara, nerwów od cholery. <clears throat> No ale na szczęście skończyło się chyba dobrze, no, bo to taka awaria to nie awaria. Tutaj też wymieniony jest ten stycznik, który wyskakiwał. O, jest teraz inny. Gra muzyka, teraz wszystko chodzi jak trzeba. O, ale jest zaś dwudziesta druga. A jeszcze robota nieskończona. No muszę ją zrobić, żeby jutro, jutro chodziła. Jutro gaz mają też dowieść. Chociaż nikt jeszcze nie dzwonił. No nic.